Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Jak wiecie, od jakiegoś czasu szukam sobie miejsc i rzeczy, które by umilały te takie smutne, krótkie, deszczowe i ciemne dni. I dziś pomyślałam sobie, że zrobię coś, co sprawi przyjemność nie tylko mnie, ale moim wnukom. Wiecie, że słodycze, łakocie to jest coś, co wszyscy lubią i co wszystkim sprawia przyjemność. Dziś zdecydowałam się na zrobienie pączków. Nie jestem wybitną specjalistką w tej dziedzinie, ale pomyślałam sobie, do odważnych świat należy. Nie robiłam w swoim domu często i zazwyczaj jak te pączki robiłam, to wydawały mi się one zbyt mało puszyste i takie raczej zbite, więc mam nadzieję, że dziś wyjdą mi zupełnie inne. Znalazłam sobie odpowiedni przepis i takie pączki, smak takich pączków pamiętam z domu rodzinnego, bo moja mama i moja babcia, także siostra i ja robiłyśmy wspólnie pączki. Tych pączków robiło się wtedy dużo, ale były 4 kobiety, a moje zadanie to zazwyczaj było nadziewanie pączków i ewentualnie ich smażenie. To była cała moja rola przy robieniu tych pączków i ja jakoś nigdy nie byłam specjalistką od ciasta drożdżowego i rzadko się za pieczenie pączków brałam. Więc dziś odważę się i zrobię te pączki. I wiem, że żeby te pączki wyszły takie puszyste, to trzeba dobrze to ciasto wyrobić. To ciasto wyrabia się rękami. Ja z racji tego, że mam chore i słabe nadgarstki, nie będę mogła tego ciasta wyrabiać rękami. Posłużę się tutaj robotem. Co prawda zapomniałam, że ten robot mam, bo najczęściej używam miksera, ale robot jest, więc on będzie dzisiaj mi pomagał w tej pracy. Znalazłam właśnie taki przepis. Pani tam podawała, jak to wszystko zrobić, więc mam nadzieję, że ja, idąc krok po kroku śladami tej pani, odtworzę te pączki w moim wykonaniu, bo wiadomo, że każdy w wykonanie pączków wkłada trochę swojej pracy, swojej inwencji i każdemu wychodzą inaczej. Ale to przecież nie ma znaczenia, jak te pączki będą wykonane, bo przecież chodzi o smak, smak domowego ciasta drożdżowego.
Chyba najpiękniej w domu pachnie ciasto drożdżowe. Obojętnie z czym by się to ciasto robiło, czy to będzie ciasto z kruszonką, czy to będzie ciasto jakieś z owocami, to jest zawsze obłędny, obłędny zapach i zawsze przywodzi mi na myśl moje dzieciństwo. Moje wnuki są chore i postanowiłam właśnie zrobić im taką niewielką przyjemność, bo jedzenie ciasta, jedzenie łakoci to jest właśnie taka przyjemność i ta przyjemność będzie i dla mnie, i dla nich. Zrobię te pączki z nadzieniem z powideł śliwkowych, bo moje wnuki bardzo lubią powidła śliwkowe, więc tym bardziej ta przyjemność będzie większa. Zaniosę im zaraz po upieczeniu, więc będą jeszcze ciepłe i na pewno się ucieszą. Myślę, że zobaczę, ile tych pączków mi wyjdzie. Myślę, że praktycznie wszystkie zabiorę je ze sobą, bo zrobię im niespodziankę. Zadzwonię do nich tuż przed pójściem, jak już będę smażyć, żeby mieli taką naprawdę prawdziwą niespodziankę. Mam nadzieję, że im będą smakowały moje pączki i że to będą przyjemne odwiedziny. Biorę się zaraz za wykonanie pączków. Mam już wszystkie składniki wyjęte, wszystkie są w temperaturze pokojowej, więc mam nadzieję, że ciasto wyjdzie dobre. Więc zabieram Was teraz do mojej kuchni i zobaczycie, jak ja te pączki robię. Więc chodźcie ze mną. Mam tu wszystkie składniki, które potrzebuję do wykonania pączków. W misce mam 600 g mąki. Ja mam mąkę pszenną typ 450. Tu mam 4 żółtka. Białka, które mi zostały z tych jajek, włożyłam do takiego woreczka strunowego ikeowskiego. Włożę to do zamrażarki i na pewno te białka wykorzystam do jakiegoś innego przepisu. Żółtka utrę z cukrem, którego mam 70 gram. Do żółtek dodam również niewielką ilość cukru wanilinowego, żeby trochę upudrować moje ciasto. Mam tu też 50 gram świeżych drożdży, mam 70 gram masła, mam tutaj 3 łyżki oleju. Olej i roztopione masło dodam do ciasta na koniec. Tu mam 2 łyżki rumu. Może być jakikolwiek dowolny alkohol bądź spirytus. Ja mam rum, nie mam nic innego. Tu mam szklankę mleka, które za chwilę podgrzeję i będę robić rozczyn, więc zabieram się do pracy.
Mam tu pokruszone drożdże. Do tych drożdży dołożę łyżkę cukru i taką dość czubatą łyżkę mąki. I to zaleję powoli ciepłym mlekiem i będę to mieszać, aż powstanie w miarę jednolita masa. Tak to wygląda. Doleję teraz resztę mleka. Powiem Wam, że nie podgrzałam całości tego mleka, tylko tak gdzieś połowę, bo myślę, że tyle wystarczy. I teraz zostawiam ten rozczyn do wyrośnięcia. Jeszcze tylko ściereczką go przykryję. Żółtka mam już utarte. Posłużyłam się jednymi widełkami z robota. A teraz będę przesiewać mąkę do misy robota. Dziś mam takiego pomocnika i on będzie mi pomagał. Do przesianej mąki wlałam już tą mieszaninę jajeczno-cukrową. Trochę przepłukałam tą miseczkę ciepłym mlekiem. Teraz daję szczyptę soli, daję rum i wlewam mleko. Podgrzane, ciepłe mleko. I za chwilę włączę robot i będzie pracował. Zobaczcie, tak wygląda to ciasto. Dla mnie to oznacza, że jeszcze potrzeba tutaj mleka. Podgrzałam jeszcze pół szklanki i za chwilę doleję i zobaczę, jak będzie się wyrabiało. Zobaczcie, czego zabrakło. Rozczynu. Ja tu już ciasto praktycznie wyrabiam, ale bez rozczynu. No nic, teraz muszę swoją pomyłkę skorygować i dodać rozczyn do tego ciasta i pewno będzie zaraz luźniejsze. Tak wygląda to ciasto. Muszę się przyznać, że dołożyłam tu dwie łyżki mąki, bo wydawało mi się to ciasto zbyt luźne. Teraz wydaje mi się, że ta konsystencja jest już dobra, więc dolewam roztopione masło i dolewam olej i jeszcze raz to będę wszystko wyrabiać. Oczywiście w robocie. Wyłożyłam to ciasto na matę silikonową i teraz będę je trochę przerabiać, zanim włożę je do miski, żeby wyrosło. Moje ciasto wylądowało już w misce. Przykrywam je teraz ściereczką i zostawiam do wyrośnięcia.
Tak wyrasta moje ciasto, ale jeszcze nie będę robić z nich pączków. Jeszcze go troszkę odpowietrzę i pozwolę mu, żeby chociaż ze 2-3 razy podniosło się do góry, żeby było takie naprawdę puszyste. Dam mu po prostu czas na wyrastanie, więc trochę go pomęczę i znów przykryję ściereczką i będzie rosło od nowa. Przygotowałam sobie już garnek, w którym będę piekła pączki. Mam tu litr oleju rzepakowego i mam jeszcze kostkę smalcu i to wrzucę razem i roztopię i na tej mieszaninie będę takim patyczkiem obracać pączki, które będą się smażyć. Wyjęłam już wyrośnięte ciasto na taką stolnicę silikonową. Teraz będę sobie ważyć, po 55 gram będzie każdy mój pączek i będę nadziewać powidłami i będę tutaj na tą przygotowaną ściereczkę układać. Mam już poważone kawałki ciasta, teraz je przerobię w takie kuleczki i za chwilę będę nadziewać i odkładać na bok. Już sobie wszystkie te kawałki przerobiłam i zostawiłam i wyszło ich 2, 4, czyli 22 normalne. I tu są dwa takie mniejsze, te mają po 37 gram. I myślę sobie, że te dwa nie będę nadziewać, bo ja nadziewam, ale widzę, że teraz jest moda na to, żeby piec pączki bez nadzienia i dopiero potem szprycować. Ja mam taką szprycę, zobaczę jak mi to wyjdzie. Pierwszy raz. Wszystkie pączki mam już nadziane, zostawiłam tylko te dwa maluchy bez. I teraz rozgrzewam olej i za chwilę będę smażyć. Mam kolejne pączki. Teraz je przykryję. To już jest jedna tura upieczonych. Tak wyglądają upieczone pączki. I muszę Wam powiedzieć, że pomimo tego, że jest godzina 14, to już musiałam niestety zaświecić światło, bo jest naprawdę bardzo ciemno. No trudno. Takie to już te dni i myślę sobie, że właśnie w takie dni takie pączki sprawią nam przyjemność, a zwłaszcza moim wnukom, do których za chwilę się wybieram. Jak widzieliście, pączki już są upieczone, zapakowane i za chwilę zaniosę je moim wnukom. Mam nadzieję, że zrobię im niespodziankę i chociaż nie jest to tłusty czwartek, to na pewno wszyscy będziemy zadowoleni i będziemy ze smakiem zajadać, bo pączki wyszły naprawdę smaczne, puszyste, takie o jakich myślałam i takie jak czasem kupuję w takiej prawdziwej cukierni. Polecam Wam ten przepis. Składniki na pączki znajdziecie w opisie mojego filmiku i mam nadzieję, że Wy także niekoniecznie trzymacie się Tłustego czwartku, ale też wcześniej próbujecie coś upiec, albo jakieś faworki, albo właśnie pączki, albo jakieś jeszcze inne wypieki, które pasują właśnie na ten czas. Ja pamiętam, że dawniej jeszcze robiliśmy róże karnawałowe. Bardzo, bardzo lubiłam te róże. W środku był właśnie dżem, który już się dawało po upieczeniu. Osypywało się to cukrem, pudrem. Mało tego, że wyglądało to pięknie, to i oczywiście smakowało fajnie. Więc mam nadzieję, że Wy też jakieś smakowitości robicie i pochwalicie się w komentarzach tym, co Wy robicie. Ja zabieram moje pączki i uciekam do moich wnuków. Z Wami się już żegnam. Zobaczymy się w kolejnym moim filmiku. A jeśli macie ochotę i życzenie, to bardzo proszę łapkę w górę, subskrypcję i bardzo zachęcam Was do zostawienia jakiegoś komentarza, jakiegoś śladu, że tu byliście. Do widzenia, do zobaczenia.